Cześć, witajcie, ja jestem Pioterek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w odcinku z tysiąca stylów. Dzisiaj na warsztat bierzemy styl eklektyczny. E, pierwsze co, to jest to rozwiązanie dla osób, które nie wiedzą, na jaki styl się zdecydować, a ja właśnie nie wiedziałem, na jaki styl mam się zdecydować, bo trochę mi tutaj miałem trochę nowoczesnych, trochę e, takich różne kolory i wiecie, e, właśnie ten styl e, cechuje się właśnie tymi, że jest, są różne kolory, e, sprzeczności, które wyklu- wykluczające się style aranżacji wnętrz i tak dalej, i tak dalej. E, dodatkowo Dodatkowo styl eklektyczny cechuje się, tak jak już powiedziałem, mieszanką stylów, e, swobodą w łączeniu pozornie niepasujących do siebie elementów. E, także na przykład e, ja tutaj użyłem trochę e, industrialnych rzeczy, trochę e, nowoczesnych, tak e, wiecie, bo nie wiedziałem po prostu, za co mam się zabrać, a chciałem jeszcze zrobić to, jak widzicie, z modów jest zrobione. Jeżeli będziecie chcieli pobrać te mody, to na pewno będą w przypiętym komentarzu lub yy, nie będą, po prostu zależy, czy będziecie chcieli to pobrać. To jak yy, będziecie chcieli pobrać, to ja te mody podam w, wam w komentarzu. Yy, co jeszcze? Wnętrze dające efekt uporządkowanego nieładu, yy, czyli po prostu jest nawalone wszystkiego, tak swoimi słowami jakbym miał to powiedzieć. E, Dodatkowo, co w tym odcinku chciałbym jeszcze wam powiedzieć? W tym odcinku będę też e, właśnie odpowiadał na pytania, które zadawaliście mi pod Q and A. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś pytania zadać, no to macie, tutaj możecie zadać w sumie albo, nie wiem, albo pod tamtym filmem z Q and A, bo jest tylko jeden film z Q and A. Także ja będę odpowiadał teraz na pytanie Hotfem, Hotfemboy sześćdziesiąt dziewięć, coś takiego, jeżeli dobrze przeczytałem, no to takie jest, taka jest nazwa. Pierwsze pytanie, czy masz jakieś zagraniczne korzenie? Na przykład jesteś Polakiem, ale masz korzenie z Norwegii czy coś. Nie, jestem sto procent Polakiem i w sumie, w sumie może być. Mi tam pasuje. Kolejne pytanie, wolałbyś grać w Simsy bez dodatków, ale z modami, które strasznie ci ści-, yy, ścinają grę, czy z wszystkimi dodatkami bez modów i ci się nie ścina gra? No to w sumie, no raczej bym wolał grać ze wszystkimi dodatkami bez modów i żeby mi się gra nie ścinała. Kiedyś grałem tak, że mi się ścinało i no musiałem grać, bo lubiłem grać w Simsy i jakoś tak wiecie, chciałem grać, no to i grałem z modami, z, bez modów, bez dodatków, bo dodatków też nie miałem, bo wiecie, jak to byłem mały, no to raczej no nie miałem pieniędzy na to, żeby, o kurczę, walnąłem mikrofon, żeby y, dodatki sobie kupić. No także no nie kupowałem dodatków i Dobra, może następne pytanie, bo tutaj przedłużam. Wolisz koty czy psy? Teraz mam kota w domu, kiedyś miałem psa, ale w sumie teraz nie wiem, trudno mi wybrać naprawdę. Wolę, wolę może, no nie wiem, nie mogę, nie mogę wybrać i psy, i koty, tak na równo w sumie teraz. E, czy chciałeś kiedykolwiek zostać zwierzęciem? Nie. Nie, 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 nie myślałem <laughs> nawet o tym. E, dobra, taniec czy śpiew? W sumie śpiew. Śpiewać nie umiem i wiecie to po moim e, pokaz Simsa. A może i umiem? Nie wiem, raczej nie umiem. E, ale wolę raczej e, śpiewać. E, dobra, kolejne może, kolejny zestaw pytań. Kolejny zestaw pytań od Dudi. E, czy będzie seria rozgrywka w Simsach? Tak, teraz jest rozgrywka w Simsach. E, także zapraszam na nową serię. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kolejny odcinek pewnie będzie gdzieś za dwa dni, czy coś takiego. E, od momentu, kiedy widzicie ten odcinek, czyli to będzie poniedziałek, a następny odcinek będzie w, w środę prawdopodobnie. E, kolejne, czy lubisz czekoladę gorzką? Czasami, jeżeli mam, e, jeżeli mi się chce tak coś, e, wiecie, jeżeli nawet nie ma nic w domu, no to nawet zjem mi tą gorzką czekoladę, ale tak nie za bardzo wam powiem. E, kolejne pytanie, czy grałeś w Robloxa? Nie, nie grałem i nie mam zamiaru grać, bo no jakoś nie, nie przyciąga mnie ta gra. E, kolejne, będzie live, będzie na bank live, jeżeli ja pójdę na studia. E, jak pójdę na studia, to będę miał, e, wiecie, internet lepszy i, i na pewno będzie live, e, z, no będzie często na pewno. E, kolejne pytanie, spaghetti czy pizzę? Tu też nie mogę wybrać, ale raczej tak chyba spaghetti. E, jaki masz telefon? Mam iPhone'a jedenaście. I jaki jest twój ulubiony dodatek, akcesoria i pakiet rozgrywki? Dodatek to jest, kurczę, cztery pory roku, akcesoriów nie mam ulubionych i pakiet rozgrywki to jest, też nie wiem, nie wiem dokładnie. I pozdrawiam, też pozdrawiam. Także słuchajcie, ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Napiszcie w komentarzu. Słuchajcie, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę, no bo mi YouTube coś już tutaj, wiecie, nie lubi mnie i usuwa mi i lajki, i komentarze. Nie widać tego, także walcie komentarze i lajki tam masowo, ile tam możecie i na pewno wam się kiedyś y, odwdzięczę, wiecie jak to jest. Y, także jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, także trzymajcie się, no i cześć.